Chciałoby się powiedzieć stare, ale jare. Określenie idealnie pasujące do Książenic, miejscowości położonej w zachodniej części województwa śląskiego, w powiecie rybnickim, będącej sołectwem miasta Czerwionka-Leszczyny. To jedna z najstarszych osad w regionie, a pierwsi ludzie żyli tu już sto tysięcy lat temu. Nazwa miejscowości pochodzi od tytułu książęcego, prawdopodobnie Mieszka Laskonogiego, założyciela Książenic i księstwa raciborsko-opolskiego. Jak głosi lokalna legenda, miał on w miejscu dzisiejszej miejscowości posadzić drzewo i ustanowić w tym miejscu osadę. Sami zaś mieszkańcy mieli świadczyć powinności służebne i składać daniny na rzecz kolejnych włodarzy. Oczywiście to tylko legenda, ale w każdej legendzie jest ziarno prawdy. Faktem natomiast jest, że w Książenicach stoi leciwa lipa, która jest niemym świadkiem historii miejscowości.
Bo, przy, bo przyjechał taki książę.
I dlatego nazywałem się Książenice. Jest jeszcze takie bardzo stare drzewo, co Co przy, przy, zalicza się do pomnika przyrody.
Lipa. Stara lipa.
Dlaczego lubisz mieszkać? Co jest takiego fajnego tutaj?
E, plac zabaw, fontanny. Ja lubię kolegów. E, Jacka, Nikodema. Bo tu jest lepiej. Bo mam tu fajnych kolegów. Kościół. Oraz przedszkole. Na plac zabaw i do przedszkola.
Można się bawić.
Ciocia, koleżanka i kuzynki. Lasy.
Dzisiejsze Książenice to przede wszystkim wyjątkowi ludzie i ich pasje. Jedną z takich osób jest Przemysław, znany lepiej jako Przemoc, który specjalizuje się w muzyce rap.
Skąd czerpiesz pomysły na tworzenie utworów?
Z życia. Po prostu. Czasem są to jakieś abstrakcyjne projekcje, które siedzą mi w głowie, aczkolwiek w większości to są moje przeżycia, a także przeżycia moich bliskich, które chciałbym opisać, które chciałbym po prostu przekazać innym ludziom.
Kiedy ukaże się Twoja nowa płyta i jaki tytuł będzie nosić?
Moja nowa płyta ukaże się w maju, dwudziestego ósmego najprawdopodobniej, jeżeli żadnych poślizgów nie będzie. I będzie nosiła tytuł Retrospekcje. Będzie to powrót trochę do przeszłości, kilka opowieści. Myślę, że będzie dobry materiał. Aczkolwiek Książenice mogą być miejscem, w którym się mogę wyciszyć i uciec od całego zgiełku miejskiego i po prostu znaleźć wewnętrzny spokój w tym wszystkim.
Dlaczego Twój pseudonim sceniczny to Przemoc?
Znaczy to nie ma jakiegoś tam głębszego sensu. Generalnie był zamysł, żeby po prostu siać jakiś tam terror w rymach, ale głębszego sensu to nie ma. Po prostu tak zostało. Nie sądziłem nigdy, że trafię do jakiegoś szerszego grona odbiorców, no i tak po prostu zostało Przemoc. Chciałbym pozdrowić wszystkich mieszkańców Książenic i chciałbym też dodać od siebie, że nieważne skąd jesteście, czy to jest miasto, czy wieś, po prostu zawsze róbcie to, co kochacie.
Wszystkie zwierzęta zamieszkujące Książenice, zarówno domowe, jak i dzikie gatunki, mają przyjaciela w osobie leśniczego pana Tomasza Majera. Pan Tomasz doskonale zna wszystkich mieszkańców książenickich lasów.
Można tutaj spotkać od jelenia przez daniela, sarnę, dzika, lisy, kuny, nawet sporadycznie borsuki występują tutaj, jenoty. No jeszcze mało, bo mało, ale zające też mamy, bażanty. No i szereg różnych innych gatunków zwierząt, ptaków szczególnie. Sokolnictwem się zajmuję już bardzo długo, od, w zasadzie od dziecka. I hoduję sokoły wędrowne, jastrzębie i rarogi. Te sokoły, które hodujemy, najczęściej służą nam do wypuszczania na wolność, to znaczy staramy się je rozmnożyć i wypuścić na wolność, dlatego że jest to gatunek, który w Polsce wyginął przed kilkudziesięcioma laty. Te wszystkie ptaki są obrączkowane, mają swoje świadectwa pochodzenia, mają, wszystkie są precyzyjnie obrączkowane i precyzyjnie odnotowywane, także cała lista rodowodowa jest dla tych ptaków. To jest hodowla zagrodowa danieli. Nasze koło zakupiło daniele i wypuściliśmy takie daniele do lasu.
Ale to są, to są zupełnie inne daniele. To nie są hodowlane daniele, tylko to są daniele dzikie. I te dzikie daniele zostały odłowione i wypuszczone tutaj do naszych lasów, także można je spotkać dość rzadko, ale można też spotkać je. Szczególnie w okolicach tutaj Grzybówki lub Wielopola.
W Książenicach nie brakuje również grup skupiających młodszych i starszych mieszkańców miejscowości. W młodzieżowej drużynie pożarniczej młodzi adepci sztuki pożarniczej przygotowują się do służby w szeregach Ochotniczej Straży Pożarnej.
No, chcemy zostać strażakami, bo chcemy pomagać ludziom.
Ja tutaj chodzę do M D P, ponieważ dobrze się tutaj czuję i fajnie się tutaj bawimy.
Ja chcę chodzić, ponieważ jestem hardcorem i lubię pomagać innym.
Ja też chcę chodzić, bo czuję się tu dobrze.
Chcę chodzić do straży, namówił mnie kolega i myślę, że to fajna zabawa.
W miejscowości silnie kultywowane są także tradycje harcerskie i zuchowe, pomagające wzmocnić ciało i ducha mieszkańców Książenic.
Dzisiejsza zbiórka będzie podzielona. Dlaczego? Bo musimy się podzielić na zastępy, tak jak było to powiedziane. Na początku taka rozgrzewka dla Was. Niech każdy z Was, niech jedna osoba da nam się harcerza. Czym się zajmujemy jako harcerze? Pracą wolontariacką. Pracą wolontariacką w naszej gminie, w naszej wsi Książenice w szczególności, pracy z, związanej z dziećmi, z młodzieżą. Praca nasza jest bardzo szeroka dla dzieci, dla harcerzy. Wychowujemy ich dzięki temu, pokazując im, że można inaczej bawić się, a także pomóc innym. Nasza drużyna nazywa się Młode Wilki. Młode Wilki dlatego, iż w dużej mierze nasza drużyna składa się z młodych.
Uczestników młodych harcerzy w wieku od dziesięciu do trzynastu lat.
Być harcerzem to fajna zabawa. Bawimy się na zbiórkach.
Różne rzeczy robimy, kląsy, bawimy się, wychodzimy na dwór.
Jeżeli jest ciepło, to mamy zajęcia sportowe, terenoznawcze. Mając pełny ekwipunek, umielibyśmy przeżyć dzięki zbiórkom.
Zrobilibyśmy ognisko, jakiś taki domek mały.
Krzyż harcerski oznacza to, że jesteśmy pełnoprawnymi harcerzami. Mamy już stopień, chłopcy mają młodzika, a dziewczyny mają ochotniczkę.
Nieco bardziej doświadczeni mieszkańcy Książenic, tak jak członkinie Koła Gospodyń Wiejskich, spotykają się w szacownym gronie, aby wspólnie pracować, bawić się i pielęgnować tradycje.
Spotykamy się raz w miesiącu, czasami tylko towarzysko, czasami organizacyjnie. No i na tych właśnie spotkaniach omawiamy nasze coroczne tych takich spotkań jakby spraw, których trzeba pozałatwiać, mamy chyba kilka, więc mamy na przykład świąteczny kiermasz, tak zwany wielkanocny, potem mamy dożynki, potem jak są jakieś konkursy w gminie, to też spróbujemy.
W Książenicach kochają również muzykę tradycyjną. Od ponad dwudziestu lat działa tu zespół śpiewaczy Książeniczanki, wykonujący lokalne pieśni ludowe.
Ten zespół powstał już pani w siedemdziesiątym ósmym roku. Założyła go pani Helena Paszenda. Kierowała nim trzydzieści cztery lata. Nie? A teraz kierujemy my.
A jakieś osiągnięcia mają panie swoje?
No, na naszym koncie już są dwie płyty i książka. No i wyjeżdżamy, nie? Do Brynny, do Chorzowa, Wodzisław,
Olkuszu,
Olkuszu, no i gdzieś.
Gostyń.
Gosta, Brynna.
W zielonym gaiku ja się Śpiewają, a czarne chłopaki dziewczęta kochają. A czarne chłopaki dziewczęta kochają.
Książenice! A najfajniej jest, jest w tej nóżki w górach.
Chciałbyś mieć kiedyś takie Ferrari?
Nie, bardziej przepadam za Lamborghini.
A chodzisz często do lasu? Spędzasz z rodzicami?
Mhm.
A gdzie mieszkasz?
W lesie.
Chciałbym pozdrowić wszystkich ksią- książeniczan? To może inne, a ten przemoc na końcu będzie.
Dobry pomysł, Kamil.